Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, na porannej krzyżówce z kawą. Ja obudziłem się jakieś pół godziny temu, jeszcze jestem w lekkim półśnie. Mam nadzieję, że Wy wstaliście dużo wcześniej i spędzicie ze mną te kilka minut. Ja jestem usprawiedliwiony, pracuję do późna w nocy, wracam często około północy, a spać kładę się o pierwszej, często nawet później, no więc śpię przeważnie do tej godziny 8, w pół do dziewiątej. A więc możemy się pobawić, rozwiązać sobie krzyżóweczkę. Ja nie wiem, czy słyszeliście, ale amerykańscy naukowcy, gdzieś ostatnio wyczytałem z jakiegoś uniwersytetu w Bostonie, chyba w Bostonie, odkryli, stwierdzili, że ludzki mózg należy jak najczęściej ćwiczyć już po 40. No i doskonale do tego nadaje się właśnie rozwiązywanie krzyżówek. No tu co prawda nie jest rozwiązywanie, tylko drapanie, ale czemu nie spróbować? Ale co ciekawe, do czego zmierzam, że najlepiej rozwiązywać krzyżówki do góry nogami. No jest to po prostu interesujące, że wtedy najlepiej nasz mózg się ćwiczy, więc postanowiłem dzisiaj, że sobie w ten sposób zdrapiemy krzyżóweczkę. Zaczniemy od literki Z. Oczywiście, kochani, to taki żarcik. Dzisiaj 1 kwietnia, prima aprilis, a więc możemy sobie tutaj różne żarty robić. Ale póki co przejdźmy już teraz do poważniejszych kwestii. Rozwiążmy tą krzyżóweczkę i pobawmy się chwilę. Literka Z. Szukamy literki Z. No oczywiście z pewnością wiele liter przegapię. Ja osobiście bardzo zawsze, no teraz już może mniej, bo człowiek im starszy, tym mniej mu się chce. No taka jest prawda niestety przykra, ale jeszcze z 20 lat temu to na przykład bardzo lubiłem 1 kwietnia i żarty prima aprilisowe. Nie wiem, jak to u Was wygląda. Czy też lubicie robić kawały, a może byliście kiedyś ofiarami takiego żartu. No, jak Wam się będzie chciało, możecie w skrócie coś napisać. T, nie ma literki, już T jest tutaj. Oczywiście będę gadał, bo ja lubię gadać. Ostatnio, wczoraj bodajże w jednym z komentarzy pan Józef, chyba pod niedzielną zdrapką, co z żoną drapaliśmy, pan Józef napisał: więcej gadania niż drapania, nie będę tego oglądać. No, ja się wcale nie dziwię, bo w sumie kanał zdrapkowy, no to powinno się drapać, pokazywać, a nie gadać, gdzie większość odcinka jest przegadanego.
Ale są ludzie tacy jak ja, z urodzenia gaduły, no to po prostu lubią sobie porozmawiać i poopowiadać i później tak to wygląda i nie każdy może być zadowolony. Także panie Józefie, przepraszam, to się raczej nie zmieni, ponieważ już w naturze jestem gadatliwy i lubię po prostu sobie porozmawiać, także proszę o wybaczenie, jeżeli pan nie chce oglądać, no to mogę tylko stwierdzić, że bardzo mi przykro. Dobrze, literka W. Tu jeszcze była Y. No, będziemy sobie po kolei drapać i znajdywać te literki, które przegapiłem. Tu jeszcze jest W i literka I. I powinno być więcej, jak to ze samogłoskami bywa. Tu są trzy, tu i nie widzę. Szkoda, że to nie jest na live'ie, bo byście mi tutaj podpowiadali, a tutaj Paweł nie skreśliłeś i, a tu nie ma y zakreślonego. To jest fajna rzecz. Ostatnio przez chwilę byłem też na live'ie Matiego i też tak żeście podpowiadali mu. On też dużo opowiadał i się też gubił. P. P już nie widzę. I kolejna literka to G. Ale tak jak już wczoraj, we wczorajszym odcinku wspomniałem, tu nie chodzi o to, żeby się spieszyć, tylko żeby po prostu chwilę się pobawić i przy tej kawie zrelaksować. Bardzo Wam dziękuję wczoraj za dużo komentarzy odnośnie picia kawy. Z tego co zauważyłem, no to upodobania są różne. Jedne osoby piją sypaną kawkę, jeszcze inne tylko i wyłącznie rozpuszczalną. A ja tak jak Wam odpowiadałem w komentarzach, kiedyś piłem sypaną, to była Prima, pamiętam, ale to było tam z 20-30 lat temu. Mamy pierwsze słowo Agata. A od jakiegoś czasu, chyba już od 10 lat, tu jest Agata, piję tylko rozpuszczalną. A wracając na chwilę jeszcze do żartów prima aprilisowych, jak wspomniałem wcześniej, kiedyś uwielbiałem te żarty robić, a mam szwagierkę, która kolokwialnie rzecz ujmując, po prostu łyka wszystko jak pelikan. Łatwo ją nabrać o każdą rzecz. I powiem Wam, że ją właśnie najczęściej nabierałem. Nie wiem, no teraz, no ją tyle razy nabrałem, że już po prostu nie pamiętam. Ale co mi się kojarzy? No nie wiem, na przykład <laughs> Jej mąż prowadził, teraz już nie, bo jest na emeryturze, ale prowadził firmę taką remontowo-budowlaną. No i kiedyś właśnie 1 kwietnia zadzwoniłem do niej i przedstawiłem się tam już teraz, nie wiem, załóżmy Henryk Bączkowski. Zadzwoniłem i dzień dobry, tu Henryk Bączkowski. Ja dzwonię odnośnie męża, czy ja pana Janusza zastałem, bo chciałbym porozmawiać. A wiedziałem, że go nie ma w domu. I szwagierka mówi, nie, proszę pana, męża nie ma. Jest w pracy, gdzieś tam jakieś zadania wykonuje. Ja mówię, proszę panią, bo ja dzwonię tutaj w takiej sprawie, że mąż wziął ode mnie dużą zaliczkę, rozmontował całe moje mieszkanie, proszę panią, i od tygodnia już się nie pojawił. To jest po prostu jakieś chyba oszustwo. <laughs> Także tak ją nabrałem. Ona, proszę pana, ale to jest niemożliwe. Jak? Mój mąż, przecież on jest taki uczciwy, to jest niemożliwe. Mówię, proszę panią, no ale tak wygląda sytuacja, po co miałbym dzwonić i wymyślać? No ja proszę o szybki kontakt z mężem. Nie? Tak, także moja szwagierka po prostu była przerażona, co się wydarzyło. A ja razem z Karolcią, z moją żoną, no to zrobiłem na głośno mówiący. To po prostu, no, mieliśmy taki ubaw po pachy. Oczywiście za 5 minut zadzwoniłem i powiedziałem, że to żart, że mówi Paweł. I tylko było, o ty draniu, nie poznałam cię i tak dalej, i tak dalej. Także po prostu no śmiechu było co nie miara. Ja lubię takie żarty. Kiedyś bardziej lubiłem, tak jak mówię. Cios, mamy drugie słowo. Kompletnie nie skupiam się na tym, co drapię, bo robię to odruchowo, opowiadając. To jest taka podzielność trochę uwagi, więc przepraszam, jeżeli jakąś literkę tu zgubiłem. U. Dobra, skupmy się teraz już na tym końcowym drapaniu. N nie widzę, tu D chyba nigdzie też nie pominąłem. Ostatnia literka to jest E. Mostek. Tu będzie zecer. C tu było, widzicie, jest C. A R nie było. R nie było chyba, nie? Nie. L też tu nie było. No dobra, ale skończmy jeszcze najpierw to E. Zobaczcie, jest w sumie dużo literek. Dużo literek jest, a chyba znowu nic nie ułożymy, żadnego wyrazu. Jest E. Dużo literek E jest. Oczywiście tu już mogą gdzieś być trzy wyrazy, a ja tego nie widzę, co? Czy nie ma? Cios, Agata, Tu jeszcze jest E. F nie było, nie? F nie było. L też nie było. N było. Dobra. Literki K nie było, czyli to już odpada. R tak samo nie było. L, F też nie. No to co, chyba się skończy. Tu jest, jest, ty, no proszę bardzo. No pięknie, pięknie. Gadu, gadu, a tu mamy chyba trzeci wyraz jest cios, Agata, tym. No to mamy to coś, żeśmy tutaj w sieć prima aprilisową złapali. Jeszcze sprawdźmy L, nie ma K, R, tu oczywiście A, L. No sądzę, że chyba to jest wszystko trzy wyrazki, a więc mamy tak B, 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 całe 3 złote nam się zwróciło, ale nam zrobili tutaj dowcip. Lotto nam zrobiło żart. Zobaczcie, jest B, B, B. Są summa summarum trzy ułożone wyrazy. Kawka prawie wypita. Jeszcze dopiję poza wizją. A ja Wam serdecznie bardzo dziękuję. Jak macie ochotę, to napiszcie w komentarzach, czy bardziej lubiliście robić żarty, czy częściej byliście ich ofiarami. Chętnie poczytam, oczywiście odpiszę, podzielę się z Wami refleksjami. A na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na kolejną kawkę jakiś dzień, może jutro znowu się uda, a może nie, zobaczymy. To wszystko zależy od tego, o której godzinie się obudzę. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, życzę miłego dnia, dużych wygranych i do zobaczenia. Do usłyszenia, przepraszam.